Pan Stanisław Lamczyk, poseł szóstej kadencji Rzeczpospolitej Polskiej. Panie pośle, jesteśmy po, jesteśmy po czternastej sesji Rady Powiatu Kartuskiego.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Pana obecność, że pan zaszczycił swoją obecnością, chciałbym też to wykorzystać. Chodzi mi o temat, który był poruszany między innymi na spotkaniu w, w Mirachowie, gdzie się spotkaliśmy, a dotyczył on powstania Kaszubskiego Parku Krajobrazowego, Narodowego, który mógłby wpłynąć negatywnie na mieszkańców, między innymi na prowadzenie działalności gospodarczych i tak dalej, ograniczenia. Na, na jakim, na jakim w tej chwili jest sytuacji, czy pan to śledzi, czy pan pilnuje, żeby, żeby mieszkańcy mogli się czuć pewnie, że takie coś no nie powstanie, co może zagrozić na ich prowadzenie właśnie, ograniczenia?
Tak, rzeczywiście wtedy na spotkaniu w Mirachowie obiecałem pełen monitoring tej sprawy i przekazywanie informacji mieszkańcom, samorządom i tym podobnie. I, te, i tak właśnie to też robię, pilnuję tej sprawy. Rzeczywiście, yy, znaczy zapędy były duże, bo du, no, niektórzy chcieli zrobić tutaj, jakiś park chcieli zrobić, ale to jak mieszkańcy nie chcą, to nie może być zrobione. Yy, Jedyny park w Polsce, który właśnie jest w tej chwili rejestrowany, to jest właśnie w Dolnej Odrze, czyli właśnie znaczy okolice właśnie znaczy, no, Gryfina, tam to jest właśnie robione. Natomiast tutaj należy spać spokojnie. Yy, Załóżmy, rozmowy były, a zostały, załóżmy, tam zaprzestane, no i tutaj nie, nie ma problemu, żeby właśnie coś, coś tam groziło. Ja myślę tak, Kaszubi sami pilnują te lasy i one są w doskonałej, załóżmy, tutaj kondycji. Też, ja mówię, pracownicy są też, no, no właśnie są tutaj miejscowi pracownicy, są też leśniczy, są nadleśniczy i to wszystko dobrze idzie i dlatego jak coś dobrze działa, to nie trzeba tutaj przeszkadzać, no nie trzeba, mówiąc kolokwialnie, w tym mieszać. Dlatego y, cały czas, znaczy, jest to wszystko w porządku.
Czyli Kaszubski Park Krajobrazowy, Natura dwa tysiące, pięknie chroniony, sami mieszkańcy pilnują.
Tak.
Także myślę, że dla mieszkańców będzie to ważne, co pan teraz powiedział, żeby oni mogli czuć się bezpiecznie, spać spokojnie, a pan, że tak powiem, ręka na pulsie i będzie pan to śledził, rozumiem.
Bezpiecznie. Mhm. Tak, tak. Ja mówię, dzisiaj cieszę, cieszę się, bo znaczy oddajemy do użytku obwodnicę metropolitalną i właśnie też pojawiły się problemy przed właśnie te, takim moim objazdem z dyrektorem generalnym. Przede wszystkim y, miejsca, y, gdzie załóżmy są jakieś działki inwestycyjne, y, żeby nie były odcięte, bo później będzie cokolwiek trudno zrobić, dlatego teraz można zaplanować czy drogę wojewódzką jeszcze przedłużyć, czy właśnie drogę powiatową i dlatego też taki sygnał dzisiaj do radnych, do właśnie no, wójtów, starostwa, żeby zrobili spotkanie, ja, ja mogę to, pomóc tym zorganizować, żeby rozpocząć taką debatę na temat właśnie zagospodarowania tych właśnie działek ziemi przy obwodnicy metropolitalnej.
I oczywiście język kaszubski, żeby nigdy nie zaniknął, ręka na pulsie.
Język, język, język kaszubski, tak, to trzeba tę tradycję naszą właśnie kulturę kaszubską pilnować i język kaszubski pomaga, jest coraz bardziej popularnym językiem, ale musimy pilnować, żeby tutaj właśnie u, korze, znaczy u podstaw, u korzeni, żeby ludzie, przynajmniej młodzi, uczyli się tego języka, żeby tą kulturę, tożsamość właśnie, no, można powiedzieć, promowali.
Panie pośle, pan rozumie po kasiebsku?
Jo, cały czas.
Także bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Wszystkiego dobrego życzę.
Wszystkiego dobrego.